Dobry.
Ja chcę coś powiedzieć.
Chciałbym zadać kilka pytań.
Coś no. Tak, dobrze.
Poproszę.
Ja panu dam.
Mogę? Proszę usiąść ładnie, a ja zapytam się pana o parę rzeczy.
Dobrze. Chcę kasztana.
Jak pan ma na imię?
Pan?
No jak masz na imię?
Paweł Pan.
A nazwisko?
Paweł Dzitkowski.
Pięknie. Gdzie mieszkasz?
W krainie.
Jakiej?
Nie wiem.
Ta kraina ma nazwę? Czyli w Nibylandii. To w jakiej krainie?
Innej.
Mhm.
Nie mieszkam w krainie.
A gdzie mieszkasz?
Gdzieś indziej.
W jakimś mieście?
Tak.
Jak się nazywa?
E. L. S. Koko. E. N. E. Polska.
Mhm, Polska, no to już jedziemy. A to jest kraj Polska, tak?
Tak.
A w kraju Polska mieszkasz.
Kraj Polska.
A w jakim mieście? Pamiętasz?
Mhm.
A na jakiej, a na ulicy pamiętasz, jakiej mieszkasz?
Ja nie pamiętam. Nie.
Mhm. Powiedz mi, jakie lubisz zwierzątka?
Lubię kotka. Lubię kasztana. <laughs> Lubię noc Landii.
No tak, mówimy o zwierzątkach, nie mówimy o roślinkach. Czy to już koniec reportażu, Paweł?
Nie.
Czy możemy jeszcze zadać kilka pytań?
Tytuł. O! <laughs> Wszystkie zrobiłem.
Bo śmieszna twoja sztuczka. Możemy zadać ci kilka pytań jeszcze? Powiedz, jaki jest twój ulubiony kolor? Jaki jest twój ulubiony kolor?
Zygzakowy, czerwony.
Super. Lubisz zygzaka?
Tak.
Jakbyś miał samochód, to jak byś go nazwał?
Zygzak. Mam zygzaka, gdzieś się zgubił.
Masz na koszulce go.
Tutaj.
Mhm. Powiedz, Paweł, ile masz lat? To ile jest?
4.
Pięknie. Umiesz liczyć?
To.
Do ilu umiesz liczyć?
1, 2, 3, 4.
Do 4 umiesz liczyć?
Tak.
A więcej?
Tak.
Policz.
1, 2, 3, 4, 5.
Jest 7, 8, 9, 10, 10, 10.
Pięknie, do 10. Masz swojego ulubionego bohatera?
Mam.
Jak się nazywa?
Paweł Dzitkowski.
To jest twój bohater?
Tak.
Miałem na myśli o takim bohaterze z bajki albo z filmu.
Z filmu.
Jak się nazywa?
Benten.
I jeszcze jakiś?
Paweł Dzitkowski, Benten.
No to super.
Misiek.
Jak twoja mama ma na imię?
Mama Violeta.
A tata?
Mama Violeta?
A tata?
Mój był
A tata jak ma na imię?
Jacek Placek.
No pięknie. A gdzie jest twoja mama teraz?
Mama poszła do tego, Kajturla.
<laughs> Jeszcze raz do czego?
Kajturla.
Co to jest?
Kajtfuj to jest taki mieszkan, o, to co się sprzedawa, piłki i zabawki.
No. Super. Duży ten jest Carrefour?
Tak.
Mhm. A gdzie twój tata jest teraz?
Pracy.
W jakiej pracy?
Polska.
A co pracuje i czym się zajmuje?
O, telewizją.
<laughs> Czym się zajmuje twój tata w pracy?
Telewizją!
Telewizją? W tej...
Bo w domku.
Kręci filmy?
Tak.
A coś jeszcze oprócz tego robi?
Mhm.
Co robi?
Sprzedawam mieszkanko.
Abstrakcyjnie myślisz, widzę. Dobra, masz jeszcze jakąś siostrę albo braci?
Mam siostrę.
Jak ma na imię?
Daria.
Lubisz ją?
Hej, a wiesz jaką mam broń? Dużą.
Dobra, będziemy się pomału żegnać. Muszę kończyć nagrywanie. Chcesz kogoś pozdrowić?
Gdzie?
Chcesz kogoś pozdrowić?
A tak.
Kogo?
A ciebie.
Czyli? Kogo?
A tatę. Jacek Placek.
<laughs> To pomachaj jeszcze rączkami na pożegnanie. Pa, pa.
Pa.